Już 23 lipca ponownie odbędzie się w naszym mieście Moto Racing Show. Dziś w siedzibie OSiR-u odbyło się spotkanie informacyjne dotyczące imprezy. Jak stwierdzili organizatorzy, wszystko jest dopięte na ostatni guzik. Po raz kolejny uczestnicy imprezy będą promować bezpieczną jazdę na moście Staromiejskim. To miejsce, jak stwierdzono, idealnie wpisuje się w imprezę. Andrzej Szyjkowski razem z Łukaszem Błaszkowskim pokażą gorzowianom, jak wygląda jazda dynamiczna samochodami. Nie będzie to wyścig, ale jak zapowiedzieli, będzie głośno i bezpiecznie.
Będziemy startowali na dwóch samochodach Chevrolet Cruze, z tym, że Łukasz będzie jechał wersją wyścigową, a ja będę jechał wersją cywilną, ale to wcale nie znaczy, że ja się zamierzam poddać, absolutnie. Nie, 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 nie. Chcemy pokazać, jak można dynamicznie jechać współczesnym samochodem. W dodatku, że mój samochód będzie absolutnie seryjny, samochód Łukasza będzie miał seryjny silnik, tylko że mocniejszy, o mocy 141 koni. Mój silnik będzie miał 113 koni, tylko że Łukasza auto będzie przygotowane do wyścigu, czyli odciążony, z rurami, sportowe zawieszenie. Ja będę jechał na autentycznym cywilu, ale będzie fajnie, na pewno będzie bardzo ciekawe.
Oczywiście nie zabraknie driftu, samochodów zabytkowych, motocykli i kładów.
Na moście będziemy mieli pokaz drifterów. Wszyscy wiedzą, na czym polega drift. Jest to bardzo efektowna jazda samochodów w poślizgu. Towarzyszy temu zawsze ryk silnika, towarzyszy temu dym z palonych opon. Jest to bardzo widowiskowe, bardzo emocjonujące, podnosi poziom adrenaliny i gwarantuję, że wszystkim się to będzie podobało. Ci, którzy byli w zeszłym roku, wiedzą, ci, którzy nie byli, zdecydowanie powinni przyjść i zobaczyć, co potrafią te samochody i w jaki sposób kierowcy panują nad nimi. Jest to nie do opisania, trzeba po prostu zobaczyć. Będziemy mieli pokaz akrobacji motocyklowych w wykonaniu jednego z najlepszych polskich zawodników, akurat jest to gorzowianin. I są to pokazy, kiedy zawodnik jest na motocyklu, obok motocykla, motocykl jedzie sam, on sobie jedzie z boku. No, niesamowite sztuki ten człowiek potrafi zrobić.
Daniel Zieliński stwierdził, że tegoroczna impreza będzie o wiele lepsza, ponieważ wyciągnęli wiele wniosków z ubiegłorocznej i podczas przygotowań do imprezy wiedzieli, co należy poprawić. W tym roku nowością będą symulatory i miasteczko żużlowe.
Będzie wystawiony kontener firmy Nike, sponsora reprezentacji żużlowej kadry Polski. Tam będą hostesy, które będą rozdawały różnego rodzaju gadżety związane z kibicowaniem kadrze Polski. Będą rozstawione namioty Stali Gorzów, zarówno i szkółka żużlowa, jak i klub sportowy będzie promował sporty motorowe, sporty żużlowe. Oprócz tego będą również symulatory, symulator jazdy na jednym kole motocyklem. Będzie to zwykły motocykl do jazdy codziennej, który jest wystawiony na przyczepie, będzie on odpalony, będzie można spróbować, że tak powiem, na sucho spróbować jazdy na jednym kole i symulator dachowania, gdzie dwójkami będzie można wchodzić w ten symulator dachowania, będą przeszkoleni instruktorzy, będą Podpowiadali, jak wydostać się w przypadku dachowania pojazdem.
Podczas imprezy będzie można posłuchać zespołu Panama New Age oraz koncertu Ascetoholix. Moto Racing Show rozpocznie się w piątek 23 lipca o 18, a potrwa do północy. Impreza zakończy się pokazem sztucznych ogni. Teren imprezy zostanie specjalnie zabezpieczony dodatkowymi barierkami, oponami oraz płotkami. Pojawi się około 65 ochroniarzy. W związku z tym, że most Staromiejski zostanie zamknięty, kierowcy będą musieli liczyć się z utrudnieniami w ruchu.
Najpierw zamkniemy ulicę Nadbrzeżną i to będzie 23 lipca od godziny już, od godziny, sobie przypomnę, od godziny 8 do godziny 10 następnego dnia. A jeżeli chodzi o zamknięcie dróg na potrzeby pokazu, to zamykamy skrzyżowanie przy ulicy Fabrycznej, Przemysłowej Grobla, czyli to jest rondo Świętego Jerzego, do skrzyżowania ze Spichrzową wraz z odcinkiem, kawałkiem ulicy Chrobrego od ulicy Sikorskiego do Spichrzowej, z tym, że skrzyżowanie przy Sikorskiego na relacji od Cichońskiego do Młyńskiej będzie przejezdne. To zamknięcie będzie 23 od godziny 20:30 do 23:30. Oczywiście będą ustawione znaki drogowe, żółte tablice objazdów, znaki nakazu oraz zakazu ruchu.
Samochody można będzie parkować przy ulicy Składowej, Garbary i fragmencie Spichrzowej. 24 lipca natomiast od 10 do 16 będzie trwał mini festyn na bulwarze, głównie skierowany do dzieci. Dla najmłodszych przygotowano wiele atrakcji, dlatego warto go odwiedzić jeszcze przed rozpoczęciem półfinału drużynowego Pucharu Świata.